Byliśmy i jesteśmy w Europie. Nie musimy do niej wchodzić, ponieważ ją tworzyliśmy i tworzyliśmy ją z większym trudem, aniżeli ci, którym się przypisuje albo którzy sobie przypisują patent na europejskość. Wyłącznie. A co ma być? Co ma być kryterium? Co ma być kryterium? Wolność. Jaka wolność? Na przykład wolność odbierania życia nienarodzonemu dziecku. Moi drodzy bracia i siostry, ja pragnę jako biskup Rzymu zaprotestować przeciwko takiemu kwalifikowaniu Europy, Europy Zachodniej. To obraża ten wielki świat kultury, kultury chrześcijańskiej, z któregośmy czerpali i któryśmy współtworzyli także za cenę naszych cierpień, to tu na tej ziemi kujawskiej, tu w tym mieście męczenników, musi być powiedziane głośno. Tak, oczywiście Europa to są także dzieje wielkich kryzysów, dzieje kryzysu europejskiego, który ma wiele korzeni, który trwa i rozwija się, który trwa i rozwija się i w naszych czasach ma także swój dalszy ciąg, niestety w tym stuleciu tragiczny, w tym stuleciu tragiczny ciąg. To przecież w tym stuleciu Stworzono ten światopogląd, w imię którego człowiek może odbierać życie drugiemu człowiekowi, dlatego, ponieważ jest innej rasy, ponieważ ma taką grupę etniczną, ponieważ jest Żydem, ponieważ jest Cyganem, ponieważ jest Polakiem. Rasa panów i rasa niewolników. A potem znowu mit klas. To wszystko jest także dziedzictwo europejskie. Ale z tego się mamy wyzwalać. Europa potrzebuje odkupienia. Uroczystość Serca Bożego jest uroczystością odkupienia Europy, odkupienia świata, odkupienia Europy dla świata. A cóż to jest odkupienie, jak nie przywrócenie wartości? Nie jest przywracaniem wartości człowiekowi, spychanie go do tego wszystkiego, co zmysłowe, do tych wszystkich rodzajów pożądania, do tych wszystkich ułatwień w dziedzinie zmysłów, w dziedzinie życia seksualnego, w dziedzinie używania. Nie jest dźwiganiem człowieka, nie jest miarą kultury, nie jest miarą europejskości, na którą tak często powołują się niektórzy rzecznicy naszego wejścia do Europy. Przede wszystkim my wcale nie musimy do niej wchodzić, bo my w niej jesteśmy. Kulturę europejską tworzyli męczennicy trzech pierwszych stuleci. Tworzyli ją także męczennicy na wschód od nas w ostatnich dziesięcioleciach i u nas w ostatnich dziesięcioleciach.
Tak, tworzył ją ksiądz Jerzy. On jest patronem naszej obecności w Europie za cenę ofiary z życia. Tak jak Chrystus, tak jak Chrystus. Jak Chrystus ma prawo obywatelstwa w świecie, ma prawo obywatelstwa w Europie, dlatego, że dał swoje życie za nas wszystkich. Ma prawo obywatelstwa wśród nas i wśród wszystkich narodów tego kontynentu i całego świata. Przez swój krzyż. Tajemnica serca, które przebili, przebodli. Tajemnica serca, w które się wpatrywali. To są ci wielcy pionierzy Europy. W przeszłości i na przyszłość. Taką miarę europejskości przyjmujemy. Taką miarę europejskości pragniemy podjąć i kontynuować. A nie pozwolimy sobie zaniżyć tej miary.
Ma riscopro
Jedynie wierna swym chrześcijańskim korzeniom Europa będzie w stanie sprostać wyzwaniom trzeciego tysiąclecia.
le proprie radici cristiane potrà essere all'altezza delle grandi sfide del terzo millennio.
W niedzielę 20 czerwca po modlitwie Anioł Pański na zakończenie spotkania z wiernymi papież skomentował przyjęcie nowej konstytucji europejskiej, w której nie znalazł się zapis o chrześcijańskim dziedzictwie.
I tych, którzy łączą się z nami na niedzielną modlitwę. Dziękuję Polsce, która na forum europejskim broniła wiernie korzeni chrześcijańskich naszego kontynentu, z których wyrosła kultura i postęp cywilizacyjny naszych czasów. Nie podcina się korzeni, z których się wyrosło.